Dobrze jest wiedzieć, że się jest prawdziwym, wspierającym, dobrym i pomocnym, przede wszystkim dla samego siebie. Witam Cię w sto pierwszym odcinku Happiness Veggie Podcast. Dzisiejsza audycja jest w całości medytacją. Zachęcam Cię do wygospodarowania sobie swobodnej przestrzeni. Usiądź lub połóż się wygodnie. Wyłącz dźwięki powiadomień i oddal się od wszystkich rozpraszaczy. Kolejne kilka minut jest chwilą tylko dla Ciebie i potrzebujemy, abyś naprawdę był tylko i aż tutaj. Krok po kroku będę przeprowadzać Cię przez tą medytację. Niezależnie na jakim poziomie zaawansowania jesteś, świetnie sobie poradzisz. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech. Spokojny wdech nosem i wydech ustami. Rozluźnij ciało, opuść ramiona. Ręce niech swobodnie opierają się o uda. Jeśli leżysz, niech ręce płyną sobie wzdłuż ciała. Rozluźnij plecy, uda, łydki i stopy. Obserwuj oddech. Wdech nosem i wydech ustami. Jesteś ważny. Jesteś potrzebny. Jesteś wystarczająco dobry. Budujesz uważność. Jesteś swoim przyjacielem. Teraz jest najważniejszym momentem. Jesteś tutaj. Skup się na oddechu, wprowadzając go do swojego ciała nosem, aż po same koniuszki palców rąk i nóg. Niech powietrze przepływa swobodnie. Obserwuj je oczami wyobraźni i powoli wypuszczaj powietrze buzią. Jesteś ważny. Wszystko w tobie jest dobre i piękne. Możesz na sobie polegać.
Obserwuj wdech i wydech. Ufasz sobie i wiesz, że każdy wykonany przez ciebie krok sprawia, że rozkwitasz, stając się dokładnie tym, kim jesteś naprawdę. Masz w sobie niepowtarzalną moc, która prosi teraz o twoją uwagę. Zaopiekuj się nią. Wdech i spokojny wydech. Opiekujesz się sobą i tworzysz piękną przestrzeń do rozwijania swojego potencjału. Wszystko w tobie jest ważne. Budujesz zaufanie do samego siebie. Jesteś gotowy. To dobra chwila. Wierzysz w siebie. Wdech i wydech. Ufasz sobie. Masz swoje wsparcie. W każdej sytuacji jesteś dla siebie oparciem i zawsze wiesz, co zrobić. Wdech i spokojny wydech. Jesteś wyjątkowy. W pełni korzystasz ze wszystkich dóbr, które masz w sobie. Potrafisz wyrażać swoje zdanie i swobodnie wyznaczasz granice. Wdech i wydech. Jesteś konsekwentny i asertywny. Dotrzymujesz danego sobie słowa i budujesz tym zaufanie do samego siebie. Wdech i wydech. Wiesz, kim jesteś. Wiesz, jaki jesteś. Dobrze ci z tym. Przeprowadzasz siebie drogą od przestraszonego dziecka ku sobie. Jesteś pewny siebie. Masz wysokie poczucie wartości i jesteś swoim największym oparciem. Wdech i Wydech. Możesz na sobie polegać. Stawiasz czoła trudnościom, które się pojawiają, a dzięki temu budujesz też swoją odwagę. Wiesz, że świetnie sobie ze wszystkim radzisz. Wdech i wydech. Dzielisz się swoimi trudnościami, prosząc innych o pomoc. Wiesz, że proszenie o pomoc jest pięknym zaopiekowaniem się sobą. Nie jesteś już sam. Wdech i wydech. Możesz czegoś nie wiedzieć. Możesz czegoś nie umieć. Możesz się uczyć. Możesz. Uwolnij się od strachu, żalu i złości. Uwolnij się od radości, euforii i zadowolenia. Wdech i wydech. Uwolnij się. Jesteś tym, kim jesteś. A to ktoś więcej niż twoje emocje. Jesteś też kimś więcej niż wykonywany przez ciebie zawód czy jakakolwiek inna rola, w którą siebie wrzuciłeś. Jesteś kimś więcej. Jesteś tobą. Wdech i wydech. Wolny od słów, gestów, myśli i przekonań. Wolny od przyzwyczajeń, schematów i cudzych opinii. Wdech i spokojny wydech. Jesteś całością. Jesteś pełnią. Jesteś wolny.
Znasz swoją wartość i w pełni korzystasz ze światła, które nosisz w sobie. Możesz na siebie liczyć. Jesteś ważny. Jesteś potrzebny. Masz wszystko, czego potrzebujesz. Wdech i wydech. Jest w tobie spokój i harmonia. Połóż rękę na sercu i poczuj jego żywotność. To ty. Ono bije teraz dla ciebie. Zwróć się ku niemu. Serce cię wspiera i pomaga zawsze, kiedy tego potrzebujesz. Każda część ciebie jest ważna i potrzebna. Podziękuj swojemu sercu za to, że jest ci sprzymierzeńcem. Podziękuj swojemu sercu, że zawsze cię wspiera. Podziękuj swojemu sercu, że możesz na siebie liczyć. Obejmij siebie teraz obiema rękoma i przytul się z całych sił. Niech przepływa przez ciebie wdzięczność za to, że organizm tak pięknie ci służy, że zawsze jest. Wdzięczność, że pcha cię do przodu. Jesteś pięknym człowiekiem. Zasługujesz na wspaniałe życie. Wdech i wydech. Połóż ręce z powrotem na kolana lub niech wrócą do swobodnej pozycji wzdłuż ciała. Weź głęboki wdech i wydech, pozostając przez kilka minut w chwili sam ze sobą. Obserwuj swój oddech. Mój głos zaraz do ciebie wróci. Tymczasem ty otwórz się na bycie z tym wspaniałym człowiekiem, którym jesteś tu i teraz.
Wracaj powolutku. Wdech i wydech. Podziękuj sobie za tę piękną wspólną chwilę. Otwórz oczy i pozostań w pozycji, której jesteś. Zrobiłeś dla siebie coś absolutnie wspaniałego. Przeszedłeś właśnie nową drogę i wydreptałeś ścieżkę ku sobie. Od teraz jesteś naprawdę. Niech słowa, które wybrzmiały, będą już na zawsze w tobie. Możesz siadać do tej medytacji jak często tylko zechcesz. Pamiętaj jednak, że to nie ilość, a jakość jest tutaj kluczem. Cieszę się na wspólnie spędzony czas. Daj sobie w życiu przestrzeń, słuchając swojego prawdziwego głosu i budując tego prawdziwego siebie. Zanim zmienisz pozycję i wstaniesz, odczekaj kilka minut. Niewskazanym jest robić chaotyczne ruchy po tym, jak wyciszyłeś swój organizm. Dbaj o siebie. Dbanie jest całością, bo ty jesteś całością. Namaste. Nowy czas.